Cześć, nazywam się Patrycja Sowińska i jestem fizjoterapeutką. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam przybliżyć temat zespołu bolesnego barku. Zdarzyło Ci się obudzić rano z bólem ramienia, podczas gdy dzień wcześniej zafundowałeś sobie domowe porządki, w tym mycie okien? A może w ramach noworocznych postanowień prosto zza biurka wróciłeś na siłownię czy też boisko do siatkówki? Aby wyjaśnić Wam potencjalną przyczynę bólu barku, konieczna będzie mała dawka anatomii. Stawu ramiennego, będącego stawem o największej ruchomości, a co za tym idzie urazowości, stabilizowany jest przez złożone struktury torebkowo-więzadłowe, jak również mięśnie stożka rotatorów. Stawu barkowo-obojczykowego, stawu mostkowo-obojczykowego, kręgosłupa szyjnego, górnej części kręgosłupa piersiowego, całej gamy tkanek miękkich otaczających bark. Jak widać, budowa obręczy barkowej jest bardzo złożona, a zaburzenie funkcji chociaż jednego elementu wpływa na pracę pozostałych części systemu. Charakterystycznymi objawami dla zespołu bolesnego barku są ból, który może promieniować w okolicy łopatki, czy też kręgosłupa szyjnego, łokcia, a nawet nadgarstka, ograniczenie zakresu ruchu, w szczególności odwodzenie, a także rotacja wewnętrzna, możliwy jest obrzęk, nadmierne napięcie tkanek miękkich w obrębie obręczy kończyny górnej, osłabienie siły mięśniowej, przy stanie zapalnym możliwy ból nocny. Ból barku może być spowodowany nie tylko wszelkiego rodzaju poważnymi urazami. Przyczyn bólu barku bez komponenty urazowej możemy doszukiwać się m.in. w zespole ciasnoty podbarkowej związanej z uciskiem znajdujących się tam struktur, dysbalansu mięśniowego pomiędzy dwoma zespołami aktywnych stabilizatorów, mięśnia naramiennego oraz mięśni stożka rotatorów, a także w wyniku stopniowej degeneracji tkanek miękkich, czyli tzw. struktur mięśniowo-powięziowych. Poprzez pracę manualną dążymy do normalizacji napięcia włączonych w dysfunkcję tkanek, poprawę trofiki uszkodzonych struktur, a także przywrócenie utraconego zakresu ruchu. Dobór odpowiednich ćwiczeń mających na celu odbarczenie przeciążonych struktur, poprawę stabilizacji łopatki, a także aktywację mięśni głębokich brzucha, które stanowią kluczowy element centralnej stabilizacji ciała, jakże istotnej do prawidłowego funkcjonowania obręczy barkowej. Bagatelizowanie problemu, zbyt późne rozpoczęcie terapii skutkować może przewlekłym bólem, zaburzeniem funkcji kończyny górnej, nieodwracalnymi zmianami w strukturze tkanek, a w konsekwencji koniecznością operacji. To wszystko na dziś. Dzisiejszy poradnik przybliży Wam temat przyczyn bolesnego barku. Jeśli odczuwasz ból w obręczy barkowej, skontaktuj się z fizjoterapeutą bądź osteopatą.